Cześć, witajcie. Kolejny poranek, a może popołudnie, a może wieczór. Dziękuję, że jesteście ze mną, że jesteście bezpieczni, szczęśliwi, zdrowi i wolni. Bo taki był temat tych naszych dni. Dzisiaj znowu mamy karty, były w pierwszy dzień i mamy znowu karty, ale dzisiaj mamy inne, bo dzisiaj mamy Divine Feminine, czyli boska kobiecość. Kobiecość jest w każdym, w kobiecie, mężczyźnie, jak za kogokolwiek się uważacie. I wszyscy mamy kobiecość, kobiecość i męskość. I trzeba oczyścić karty, tak jak poprzednim razem. Dzisiaj znowu musimy zadać jakieś pytanie. Pomyślałam sobie, że może zapytajmy o to, czego jeszcze nie wiemy, co powinniśmy wiedzieć właśnie teraz, w tym momencie. Kiedykolwiek oglądasz to wideo, to będzie tak dla ciebie. Czyli co powinniśmy teraz wiedzieć, a z czego może sobie nie zdajemy sprawy, co powinniśmy przyjąć do siebie jako naukę, jako wiadomość. Więc zobaczmy, czego nie wiemy, co musimy wiedzieć. Mamy Lalla, święta mówionego słowa. Każde słowo, które wymawiam, staje się modlitwą. Jestem autorką mojej własnej historii. Okej, zobaczmy, co jeszcze Lalla chce nam powiedzieć. Niestety nie pamiętam dokładnie o Lalli, jakie jest jej przesłanie. Zobaczmy. 100, numer 100. Może numer 100 ma dla Was jakieś znaczenie, a 100, 100 to jedynka. Początek. Każde słowo, które wymawiam, staje się modlitwą. Jestem autorką mojej własnej historii. Była mistyczką i poetką, która żyła w XIV wieku. I jej przesłanie, jakie są najmocniejsze słowa, które powinnam teraz używać. Bo chodzi tutaj o to, że każde nasze słowo tworzy naszą rzeczywistość. Każde słowo przez nas wymawiane jest zaklęciem, jest magiczne. I to, co mówimy, jeżeli mówimy, jestem szczęśliwa, wszystko jest dobrze, nawet jeśli tak nie do końca w to wierzymy, jednak nasze słowa też mają energię, też wytwarzają, tworzą naszą rzeczywistość. Jeżeli mówię, wszystko jest beznadziejne, nie czuję się bezpieczna, jestem zła, jestem głupia, wszystkie te inne rzeczy również tworzą naszą rzeczywistość. Więc jakie są słowa teraz, które możemy wymawiać, które pomogą nam umocnić się w miłości własnej, w miłości do samego siebie, I w poczuciu bezpieczeństwa, w poczuciu, że wszystko jest tak, jak ma być. Jakie chcemy wypowiadać zaklęcia, żeby czuć się dobrze. I co ona jeszcze nam tu mówi? Właśnie Lalla przypomina nam, że jesteśmy tak silni, że zmieniając słowa, którymi opisujemy siebie, możemy zmienić to, jak się układa nasze życie. Możemy wybrać naszą uwagę na każdym jestem. Czyli jestem dobra, jestem szczęśliwa. Staram się, robię wszystko, co najlepsze. Czyli jakie są najmocniejsze, najsilniejsze słowa, które powinniśmy teraz używać. I może zróbmy krótką medytację na ten temat. Zamknijcie oczy. Ja będę opukiwać, a wy po prostu medytujcie. Bo można też opukiwać miejsca meridianów i pomagać sobie w połączeniu się ze sobą, w tym, co chcemy osiągnąć, w tym, czego chcemy się pozbyć. I teraz pomyślcie, w jakiej chcę żyć rzeczywistości. Bezpiecznej, szczęśliwej, cokolwiek dla was znaczy, radosnej, pełnej miłości, takiej, której mam mocne granice. Wiem, jak chcę być traktowana i tak samo traktuję innych. Chcę żyć w takiej rzeczywistości. Żeby ją stworzyć, moim magicznym słowem jest, może przyjdzie do mnie jakieś słowo. Pozwólcie temu słowu przyjść do was. Może jest to parę słów, może jest to całe zdanie. Jestem dobra, jestem wolna, jestem miłością. Może jeszcze coś innego.
To słowo lub te słowa pomogą mi stworzyć moją rzeczywistość. Taką, w której chcę żyć, taką, w której czuję się bezpieczna, taką, w której czuję się szczęśliwa, taką, w której kocham siebie. I dziękuję tym słowom za ich energię, moc, za ich magię. Mam nadzieję, że jakieś słowa przyszły do Was. Możecie je sobie zapisać, wpisać w telefon, tak żebyście zawsze biorąc telefon w rękę widzieli to słowo czy te słowa. Możecie napisać je na lustrze, gdziekolwiek chcecie. Życzę Wam wspaniałego dnia, takiego, w którym jesteście twórcami swojej rzeczywistości, swojego życia. Pamiętajcie o konkursie, o komentowaniu, o polubieniu i do zobaczenia. Buziaki, pa!